Cześć, ja jestem Gustaw i w co ja wierzę?
Ja jestem Michał. W co ja wierzę?
Często gdy słyszymy słowo modlitwa, no to można przychodzić na myśl odmawianie w kółko Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryjo, albo można przychodzić też taki obraz dziecka klęczącego przed swoim łóżkiem, yy, rączki w strzałeczkę i yy, Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój rano, wieczór, we dnie, w nocy. Super, bardzo ładna modlitwa, ja się zgadzam. Też się modlę raz na jakiś czas. Tylko, no, czym ta modlitwa tak naprawdę jest, a czym ją nie jest? No, ja bym jeszcze tutaj dorzucił, że często to wygląda tak, że ktoś odmawia na przykład Zdrowaś Maryjo z prędkością karabinu maszynowego, tak, żeby o to odmówić.
Ja mam wrażenie, że czasami to jest tak, że tak naprawdę nie robimy modlitw, nie odmawiamy modlitw jakby pod jakość, tylko pod ilość.
Dokładnie.
I myślę, że no też byliśmy czasami w takim momencie w naszym życiu, że tak naprawdę nie szukaliśmy tej istoty modlitwy.
Tak, tak, tak. No właśnie to jest trochę jak z różańcem, co mówiliśmy w poprzednich odcinkach. O ile różaniec jest piękną modlitwą, naprawdę jest czymś wspaniałym, to odmawianie tego, żeby to odmówić tylko, no mija się całkowicie z celem. Bo modlitwa nie jest odklepywaniem.
Mhm.
Modlitwa jest y, czymś, czymś większym, czymś głębiej, tak? No modlitwa, y, jak, się, jak nagle się pojawia w modlitwie Boże, pomóż mi nie obrać tej matmy, obiecuję, że już nigdy nie będę ściągać, no to też nie jest to modlitwa, tak?
Ja mam wrażenie, że też czasami dużo osób traktuje trochę Boga em, jako taki może automat, że dzień dobry, ja tutaj przychodzę z moimi problemami, e, proszę to załatwić, to cześć.
Tak. No. Jak do urzędu trochę.
<laughs>
Tak. No to jest mój wniosek, to, no, to wy to zrób, ty to zrób i, i cześć.
Tak.
I to spoko. I siema, ogarnij to, weź tam i to wszystko zrób i jak nie, no to, no to będzie słabo.
Mhm.
To wtedy nie wierzę w ciebie, nie?
Mhm. <laughs> Tak.
Dużo osób, w sensie, no nie wiem czy dużo, ale tak, tak myślę, że to może być taki też, że jak coś się nie spełnia, no to, to ktoś może już tutaj powiedzieć, że kurczę, no on tego nie zrobił, no to znaczy, że go nie ma, albo chce dla mnie źle.
Mhm. Tak.
No to tak nie działa.
No i właśnie do, dochodzimy do takiego punktu, że no w sumie modlitwa to nie jest magiczna formułka.
Nie? Nie, nie, w sensie no, jeżeli zatrzymamy się właśnie na tej, yy, na, na, właśnie na tym obrazie, no to, to właśnie tak, tak wygląda, nie?
Mhm.
Na tym, na, na, na tym pierwszym, drugim, trzecim, co ja powiedziałem, ale o, zupełnie nie o to chodzi.
Tak.
Zupełnie, bo czym tak naprawdę jest modlitwa? No i Kościół nam mówi, modlitwa to wzniesienie serca do Boga. Tutaj mam przy sobie kompedium katechizmu Kościoła katolickiego i mam tutaj bardzo na, ładnie napisane, że modlitwa jest wzniesieniem duszy do Boga lub prośbą skierowaną do Niego o stosowne dobra zgodnie z Jego wolą. Właśnie też zgodnie z Jego wolą. To jest kolejna rzecz, którą, którą yy, jeszcze będziemy właśnie mówić. Tak? Jest zawsze darem Boga, który przychodzi, aby spotkać się z człowiekiem. To też będziemy właśnie mówić.
Okej, czyli w sumie to, co ostatnie było, to możemy też nazwać tą modlitwę spotkaniem.
Dokładnie tak. Spotkanie.
I no jest to taka modlitwa, no z tego tak naprawdę wynika, że jest z kimś takim dobrym, który chce dla ciebie dobro, chce dla ciebie jak najlepiej, bo też na to właśnie o tym nam mówi to, że zgodnie z jego wolą.
No właśnie.
Um, no a jednak Bóg chce dla nas dobrze i troszczy się o nas.
Tak, no oczywiście tak, że tak. Spotykamy się z osobą, która nas zna. Więc to jest bardzo ważne, że jak już modlimy się, no to, to nie powinno być to recytowanie.
Mhm.
To nie jest zaklęcie, to nie jest raport do szefa, tam, Boże, to ci raportuję, że to tak i weź mi to teraz zrób na jutro, deadline masz. To nie jest korporacja.
Jak przychodzi dziecko do mamy, mamo, mam wiadomość, e, potrzebuję blok rysunkowy na jutro.
No. Tak. No to dokładnie. Ale mam wrażenie, że właśnie często przychodzimy tak do Boga.
<laughs> Tak.
No, nie, no dobra, też tak miałem. No nie wiem, Boże, jutro jest sprawdzian z matmy, potrzebuję cię na jutro i to tyle. I potem zapominam o Bogu, no słabe. W sensie, no wiadomo, no musimy, prośmy go. Yy, zobaczymy, no jeżeli będzie to z jego wolą, to nam pomoże, nie? No ale też...
Ja bym też odwołał się tutaj do tego, co mówiliśmy wcześniej, e, o tym, że Bóg jest tak naprawdę naszym przyjacielem, naszym tatą.
Tak. Dokładnie.
I do tego też chcemy dążyć, żeby to spotkanie z Nim było czymś, co zbuduje nas i zbuduje naszą relację.
Tak, no spotkanie, w sensie najważniejszym spotkaniem jest ta właśnie ta rozmowa.
Mhm.
Modlitwa jest spotkaniem, jest rozmową. Jest jak, tak jakbyś gadał z przyjacielem. No, e, czasem gadasz długo, czasami krótko, czasem, czasem milczysz, no bo jak spędzacie razem czas, to nie musicie non-stop gadać, prawda?
Mhm.
Wystarczy, że jesteście obok siebie, no, z jakąś osobą, która jest dla ciebie ważna, tak?
Tak.
<clears throat> Możesz po prostu, możesz z nimi być.
Mhm.
E, no, w poprzednim właśnie odcinku mówiliśmy o tym, że, że, że Bóg jest naszym przyjacielem i że jest ojcem.
Tak. I myślę, że to jest wa- bardzo ważne w tym, jak modlimy się, żeby pamiętać o tym, że On nie jest gdzieś tam daleko jakimś Bogiem, który yy, słucha, grozi nam palcem i tylko czeka, aż zrobimy coś źle, gotuje ręce, żeby e, nas gdzieś tam przyłapać, tylko On chce nas słuchać.
Tak. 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 No słuchajcie, no to jest, to jest relacja, tak? Jak mówiliśmy już wcześniej tak naprawdę, właśnie kim jest Bóg i czym jest wiara, no to jest relacja. On jest naszym przyjacielem i musimy pielęgnować tę relację, rozmawiając z nim. No, jeżeli nie będziesz rozmawiać z osobą, która jest dla ciebie ważna, no to i tak dłuższy, dłuższy czas, no to ją stracisz, tą relację w końcu.
Mhm.
Musisz dbać, musisz pielęgnować tą relację, tak?
Mhm.
I tak samo, yy, no właśnie, yy, właśnie ta, ta, ta rozmowa, tak? Czyli jak mówię, to, to trzeba zapamiętać. Modlitwa to jest rozmowa. Mi nikt tego nie mówił na przykład. I to jest dlatego bardzo ważne. Pamiętajmy o tym, że modlitwa jest zwyczajną rozmową.
Jest tak naprawdę takim, powiedziałbym, że jeszcze spędzaniem czasu e, i takim, tak, po prostu byciem.
Tak. Byciem. Byciem. Tak. No i, no i słuchajcie, no yy, czy to w rozmowie takiej szczerej ze swoim przyjacielem, czy ze swoją przyjaciółką, yy, no, jak ktoś kłamie, jak gada, żeby gadać, yy, jak, yy, no nie wiem, jak udaje kogoś przed tą osobą, no to coś tam, coś tam raczej nie gra.
Wydaje mi się, że to są takie, nie wiem, czy można to nazwać w ogóle przyjaźnią wtedy.
No tak średnio, prawda? <clears throat> No, jak y, udajemy przed osobą kogoś, kim nie jesteśmy, jak kłamiemy przed tą osobą, czy no właśnie jak tak po prostu gadamy, żeby gadać, żeby po prostu, żeby coś powiedzieć, no to ta relacja nie jest szczera, nie jest prawdziwa, tak, nie jest tak bliska.
Mhm.
No i tak samo w modlitwie. My powinniśmy stawać i stajemy przed nim, przed tym naszym B F F, przed tym naszym best friend w ogóle, no naszym najlepszym przyjacielem jednak. E, właśnie nasz, tak, Bóg, żeby to było doprecyzowane. E, rozmawiamy z nim. Możemy opowiedzieć im, jak minął nasz dzień, jak się czujemy, co jest u nas, po prostu możemy podziękować mu za to, co się stało dzisiaj. Możemy go poprosić o jutrzejszy dzień, żeby był dobry, lepszy. E, no po prostu możemy z nim trwać, tak? I możemy, no nie wiem, możemy z nim rozmawiać tak samo, jakbyśmy rozmawiali z osobą, no bo, no bo jest też naszą najbliższą <laughs> osobą, tak? No e, i co? I są różne sposoby modlitwy. Różne. Naprawdę, no to, to właśnie z tym y, opowiadaniem y, o swoim dniu, no to jest jeden.
Tak.
Taki po prostu gadanie.
Tak. E, też takim sposobem, który ja ostatnio odkrywam, e, jest cisza.
Mm.
I to jest mega mocne, bo zauważyłem, że to jest takie świetne, żeby po prostu spędzać z nim czas. I to jest niesamowite, żeby też tak po prostu oddać mu, ja lubię to określenie, żeby zmarnować dla kogoś czas.
Mm. <laughs> Ale bardzo dobre, fajne.
To jest niesamowite, bo często masz tak, że spotykasz się z kimś, bo na przykład masz za dużo czasu pewnego dnia, masz gdzieś tam wolny czas, więc stwierdzasz, dobra, spotkam się z kimś.
Serio dobre. Nie.
Ale to nie jest sztuka. Sztuką jest, żeby poświęcić swój dzień dla jakiejś osoby i żeby poświęcić jakiś czas, żeby, no, tak jak mówiłem, zmarnować ten czas dla tej osoby.
Piękne. Kurczę, super to powiedziałeś. Naprawdę mega mi się to podoba to powiązanie, naprawdę. Ale też wszystkie formy modlitwy, w sumie wszystko, co związane z modlitwą, wiąże jedno słowo, które jest najważniejsze, które się nazywa szczerość.
Mhm.
Bez szczerości nie ma relacji, nie ma modlitwy, nie ma rozmowy, nie ma spotkania, no w ogóle rozpada się wszystko bez szczerości, tak?
Mhm.
I przed Bogiem powinniśmy stanąć szczerzy wobec siebie, wobec wszystkiego. Po prostu jesteśmy prawdziwi.
Mhm.
Pokazujemy tą naszą prawdziwą stronę. Przed nim nie musimy udawać. To jest bardzo ważne, bo mam wrażenie, że du- dużo osób próbuje ukrywać coś przed Bogiem.
Tak.
Jak tak się... Mm, ja też tak miałem, no kurczę, no kiedyś, że no Boże, nie, no w sumie to jest okej, jest spoko, bywało le- gorzej, no ale jeśli naprawdę czujemy na przykład źle, no to On dla nas jest.
Mhm.
Możemy się wygadać Mu, no dosłownie, no jakby, no On jest, On na nas czeka, On jest, tak.
Tak.
Chcę też porównać, e, też jestem animatorem, e, jestem animatorem e, jako bierz, do bierzmowanych, czyli mam swoją tam młodzież w parafii i właśnie mieliśmy temat o, o modlitwie i na, było bardzo dobre nawiązanie, które mi się super podoba, że to jest taka rozmowa telefoniczna.
Mhm. Mhm.
E, w rozmowie telefonicznej na przykład są potrzebne dwie osoby, jedna musi odebrać, druga musi zadzwonić.
Mhm.
E, w rozmowie telefonicznej musi być włączony dzwonek w telefonie, żeby usłyszeć, no bo normalnie nie usłyszysz. I wszystko, yy, wszystko to jest właśnie powiązane z modlitwą. Czyli mamy osobę, która się, która mówi, osoba, która odbiera i na odwrót, żeby rozmowa jednak była, bo rozmowy no nie ma, jak tylko jedna osoba mówi. Druga rzecz, właśnie yy, muszą być dwie osoby. Jednej osoby, no to już nie masz rozmowy, bo nie masz do kogo zadzwonić. Trzecia na przykład sprawa, musi być ten dzwonek, czyli musimy, musimy być otwarci na to. Musimy otwarci ciągle czekać.
Musimy też być nastawieni na to, że otrzymamy ten telefon.
Tak. Właśnie, bo, bo Bóg do nas też mówi ciągle, tak?
Mhm.
I my musimy po prostu być na Niego otwarci i mieć ten włączony dzwonek w telefonie, tak? No i wiedzieć, że, yy, że możemy odebrać ciągle, tak?
Mhm.
No bo On ciągle ma włączony dzwonek u siebie, tak? Może ciągle do nas, od, od nas odebrać, tak? No i właśnie. No i...
No i też ja bym tutaj nawiązał do tego, żebyśmy byli gotowi, bo kolejny sposób tej modlitwy to jest codzienność. Żeby w codzienności poznawać Boga. I to jest też niesamowite do tego, co mówiliśmy w poprzednich odcinkach, że tak naprawdę wiara jest taką codziennością, że każdego dnia musimy przychodzić do Boga i każdego dnia przeżywać ten dzień z Nim tak naprawdę.
Mm. Mm.
Czyli no, możemy modlić się, no, spędzać z Nim czas tak naprawdę wszędzie, w pracy, e, słuchając muzyki, uprawiając jakiś sport.
No tak. Będzie.
Możemy robić to świadomie na Jego chwałę. Bardzo lubię ten fragment e, o tym, że mm, cokolwiek czynicie, na chwałę Bożą czyńcie. I to jest takie dobre, bo jesteś świadomy tego, że robisz coś dla Boga.
Tak.
I jesteś świadomy tego, że jesteś w Jego obecności i, i że On jest przy tobie. To jest dla mnie naprawdę niesamowite.
No tak. No i właśnie, tutaj mamy na przykład właśnie, można powiedzieć, że możemy podzielić modlitwę na takie trzy główne sposoby, czyli właśnie jak powiedziałeś, codzienność. To jest bardzo ważne, no bo nie wiemy często, że możemy tak robić. Przez takie najprostsze rzeczy, po prostu przez wszystko, co robić, właśnie robić świadomie. Robić to na jego chwałę.
Ważne to jest, że Bóg nie czeka nas tylko w kościele, ale także jak, nie wiem, yy, biegniemy, <laughs> jak rysujemy, jak gramy na czymś. On to, możemy to wszystko robić też na Jego chwałę, tak?
Mhm.
To też jest, to też jest forma modlitwy. Możemy to właśnie robić ciszą, jak powiedziałeś, co jest świetne, bo to jest forma też medytacji, tak, nad tym wszystkim i w ogóle bycia, po prostu bycia.
Mhm. Tak.
Ważne, ważne, możemy po prostu być. Jest, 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 mam wrażenie, że jest, cisza jest najtrudniejsza, ale jest najprawdziwsza.
Mhm. Tak.
Naprawdę. Po prostu my jesteśmy w tej ciszy, tak? Wystarczy usiąść, zamknąć oczy i powiedzieć: Boże, jestem.
No powiedziałeś, że wystarczy, a czasami jest tak ciężkie. <laughs> Serio.
Dokładnie. Dokładnie. Na przykład ja nie jestem w stanie się skupić. W sensie po prostu wszystko mi po prostu... No, nie jestem w stanie posiedzieć i skupić się na Bogu przez chwilę, jak nic nie mówię.
Ale właśnie też ciekawe, co ja usłyszałem, bo miałem kiedyś taki problem właśnie, że e, często mamy tak, że próbujemy odganiać swoje myśli, żeby skupić się na Bogu. Ale często mamy też tak, że różne myśli w trakcie modlitwy nam przychodzą i możemy wykorzystać te myśli do modlitwy.
Mm. <clears throat> Często.
I możemy się zastanawiać, dlaczego akurat takie myśli mi przychodzą, pytać się Boga o to i tak naprawdę wykorzystać to do tego, żeby jeszcze więcej się pytać Go i jeszcze bardziej wejść w ten czas.
Tak. No. I mamy też właśnie trzecią formę, można tak powiedzieć, czyli przez słowa. Tradycyjne modlitwy, to też są dobre modlitwy. Psalmy, super są psalmy, piękne. Ale też jakieś własne zdania, właśnie jak mówiłem wcześniej. Czyli po prostu gadać z nim, jak z człowiekiem. Cześć Boże, yy, miałem taki dzień. Dzięki ci za to, że dzisiaj się, nie wiem, obudziłem rano. Naprawdę to jest duży dar, nie?
Mhm.
Dziękujmy za to. Właśnie, a propos, no właśnie dziękujmy za to, że się, że się budzimy, że żyjemy, że jesteśmy, no bo...
Tak. Ja w sumie tutaj mogę do ciebie dorzucić taki smaczek, bo to, co łączy w pewien sposób te trzy modlitwy, nie wiem, czy słyszałeś o ignacjańskim rachunku sumienia.
No. Tak, coś, coś, coś mi się obiło uszy.
To jest no niesamowita modlitwa, która mi bardzo pomogła, bo właśnie ona łączy to wszystko. Łączy ciszę, e, codzienność też e, i słowa. E, mogę pokrótce powiedzieć, e, na czym to w ogóle polega, bo mówimy Bogu tak naprawdę o tym, że dziękujemy Mu za wszystko, co mamy, za to, co e, przeżywamy. I to jest takie niesamowite, to też usłyszałem wcześniej, że dziękuj Bogu za takie rzeczy, e, z którymi obudzisz się jutro. Jakby, że, że módl się tak, jakbyś za to, co dziękujesz, tylko z tym został.
Fajnie, fajnie. Mm.
Więc to tak daje do myślenia, że naprawdę Bóg błogosławi nam i naprawdę mamy bardzo dużo rzeczy.
Tak.
I to jest takie też, no, spowodowało mnie bardzo głęboką refleksję tak naprawdę, że Bóg naprawdę błogosławi bardzo.
Tak, tak.
Kolejnym też takim, taką rzeczą jest po prostu przejście całego dnia W taki sposób, że przeglądasz ten dzień pod względem takim, gdzie był Bóg. I przeglądasz swoje emocje, swoje jakieś też myśli i tak naprawdę nie robisz tego, bo nazwa tego rachunku sumienia może być taka myląca, że będziemy się bić batem w trakcie tej modlitwy, a ona jest niesamowita, bo po prostu jesteś, trwasz w tym i analizujesz swój dzień i pytasz Boga, co było dobre, co było złe.
Nie, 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 w ogóle. Tak.
I zauważyłem też przy tej modlitwie, że bardzo dużo, e, zauważyłem taki duży wzrost u mnie, że faktycznie zacząłem się zastanawiać nad niektórymi rzeczami, które mogę poprawić u siebie.
Super. Tak, no to jest, właśnie to ją kojarzę, to jest to bardzo taka głęboka, kurczę, modlitwa, bardzo taka, że skłania do refleksji.
Mhm.
Ale no właśnie, no każdy też ma właśnie swoje formy, fajnie, że się właśnie dzielisz, super.
Tak.
Czasami też nawet wystarczy w ogóle, jak mówimy o słowach, czasami wystarczy jedno słowo, zdanie, nie wiem, jak jesteśmy w jakimś gorszym czasie, mówimy, Boże, po prostu pomóż mi. Po prostu pomóż.
Ja bym też tutaj wrócił do tego, co mówiliśmy na samym początku, że liczy się jakość, a nie ilość.
Hmm.
I to jest też niesamowite, bo liczy się to, co mamy w sercu.
Właśnie, tak. No właśnie.
I, i ta modlitwa powinna wynikać z naszego serca, a nie gdzieś tam z narzuconych, nawet przez siebie czasami jakichś e, takich ram.
Tak. Tak, no słuchajcie, no ważną rzeczą jest właśnie, że można powiedzieć, że modlitwa ma wiele języków i każdy ma prawo znaleźć swój. Mi się to bardzo właśnie tak podoba, bo to, taka jest prawda. Ale odnosząc się właśnie też do tego właśnie Kościoła K K K, katechizmu Kościoła katolickiego, yy, mam tutaj opisane formy modlitwy, yy, które, no, przeczytam, są najistotniejsze formy modlitwy chrześcijańskiej. Są to błogosławieństwo i adoracja, modlitwa prośby, modlitwa wstawiennicza, modlitwa dziękczynienia i uwielbienia. I najważniejszą rzeczą, którą też tu mam napisane, jest, że Eucharystia zawiera wszystkie.
Mhm.
Wszystkie te formy. Nie, ma, na, właśnie na mszy mamy każdą z tych, z tej, z tej formy tak naprawdę. I to jest coś wspaniałego, dlatego też Eucharystia jest czymś wspaniałym, o czym jeszcze będziemy gadać w kolejnych <laughs> odcinkach, które będziemy zapraszać o Kościele.
No.
Ale to jeszcze przed nami. Ale właśnie wracając do tego, tak? E, więc formy są różne, tak? No tutaj właśnie to, te, te które przedstawiłem, ale e, na przykład jeżeli nie czujemy się na siłach, jeżeli na przykład jesteśmy w gorszym okresie, e, jeżeli wiemy, coś jest z nami nie tak, czujemy zdenerwowanie na przykład na Boga. Nie wiem, miałeś tak kiedyś, że czułeś zdenerwowanie? Ja?
Miałem.
Ja miałem.
<laughs>
Ja miałem yy, na przykład. I to jest, na, to jest normalne, to jest, to się, to jest okej. To nie jest tak, że ojejku, jak się jak czuję, że jestem, kurczę, jestem zdenerwowany na Boga, to nie, to nie, to, to źle, coś jest ze mną nie tak. Nie, no to jest naturalne, no czasami mamy taką frustrację i możemy ją wyrzucić, możemy po prostu powiedzieć, Boże, po prostu nie czuję cię, gdzie ty jesteś, o co chodzi w tym wszystkim, czemu tak się stało?
Mhm.
Wylewajmy to z siebie. Zwierzajmy się z naszych problemów Bogu. No bo On nas wysłucha. On jakby no, no komu, komu lepszemu, nie?
Mhm.
Oczywiście ludziom też, no ale, ale jakby no to samo zwierzanie z tych problemów jest czymś, no, czymś ważnym, tak?
Mhm.
Wyrzucamy to z siebie.
Właśnie co do tej jeszcze frustracji, ja mogę dodać, że właśnie czytałem ostatnio książkę, którą w ogóle dałeś mi, e, o, z Janem Kaczkowskim.
Tak, tak, super ksiądz.
E, I to jest naprawdę super książka, ale chciałbym odnieść się do tego, że bardzo podoba mi się, jak on odpowiada na takie pytania typu właśnie, że em, jestem sfrustrowany na Boga i on mówi o tym, że musisz pamiętać o tym, że Bóg jest dobry.
Miałeś mi super, tak.
I często odpowiada na to jednym zdaniem po prostu, że po prostu to jest pewniak i musisz o tym pamiętać.
Tak, no właśnie, no odnosząc się właśnie do, do świętej pamięci właśnie księdza Kacz- Kaczkowskiego, który jest świetną postacią, naprawdę tak polecam każdemu, nie wiem, obejrzeć nawet film Johnny, który jest świetnym filmem, albo przeczytać jego książki.
Mhm.
E, no on miał straszną historię. No miał, e, miał glejaka, z tego co pamiętam, i no już liczył swoje dni.
Mhm.
A mimo to wiedział, że to jest, no, ta, ta, taka jest wola Boża, że on musi wykorzystać te dni po prostu.
Mhm.
On był zdenerwowany na Boga często. Wiadomo, no ciężko nie być, ale on wykorzyst- korzystał z tego i, i rozmawiał z Bogiem i przez to, co on robił, to właśnie pokazywał.
Mhm.
No, no świetna postać, polecam, ale to, ale zostawmy to. I ktoś może inny zapytać, że e, no, gdzie możemy się modlić? No, odpowiedź jest bardzo prosta. Wszędzie. Krótko. Wszędzie. Nie musimy być w kościele, w budynku. Możemy modlić się w domu. Możemy w pracy, w autobusie, w szkole, na spacerze, nie wiem, gotujemy, jemy. Przecież przed posiłkiem możemy się modlić, prawda, dziękować.
To jest w ogóle bardzo fajne, bo jesz często, a jak wyrobisz sobie to, że taki nawyk modlenia się przed jedzeniem, to okazuje się, że modlisz się całkiem często.
Nawyk taki, tak? To właśnie, ale to właśnie fajne, możemy dziękować za, za to jedzenie, tak?
<laughs>
I prosić, żeby było smaczne. Albo żeby mieć kolejnego dnia też możliwość w ogóle zjeść, no bo pamiętajmy, że no, to nie jest takie oczywiste, prawda?
Tak. Mhm. Tak.
No pamiętajmy, Bóg dla nas dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, tam, no zawsze po prostu. To jest taki, taki hotline, taka gorąca linia, możemy do niego zawsze zadzwonić i on zawsze tam będzie, tak? No właśnie. Ale ktoś też może inny się zapytać, no dobra, no to ja będę mówić do niego, ale przecież on nic nie mówi, nie odpowie mi, prawda? No kurczę, no pamiętaj, że mimo, że Bóg jest twoim przyjacielem, to właśnie nie jest to ta maszyna, która spełnia wszystko, co chcemy, każde życzenia nasze, tak?
Mhm.
Bóg może odpowiedzieć nam na tak naprawdę na trzy sposoby. Może powiedzieć tak, czyli jak coś prosimy, to okej, to nam spełni. Może nam powiedzieć, że nie, tego ci nie dam, bo to jest dla ciebie złe. Albo ja mam dla ciebie coś lepszego. <clears throat> A może nam też powiedzieć, poczekaj, cierpliwości, dam ci to, ale w swoim czasie. Więc po prostu na takie, można powiedzieć, że na takie trzy sposoby, tak? Yy, Najczęściej wcale nie jest to ten właśnie głos z nieba, chociaż zdarza się u niektórych, e, tylko przez na przykład pokój w sercu, przez słowo w Biblii, e, Biblia, przez spotkaną osobę, jakąś sytuację, która się układa, albo zmianę w tobie po prostu.
Mhm.
Gdy coś czujesz, nie wiem, no właśnie ktoś, jest takie znane, że jak Bóg, jak prosisz Boga o cierpliwość, to czy Bóg daje ci cierpliwość, czy daje ci sytuacje, w których może być cierpliwy? No i właśnie, to też trzeba pamiętać, że to nie jest takie, yy, takie, takie zero-jedynkowe.
Mhm.
O, ale pamiętajmy, że Bóg nas słucha.
Mhm.
Zawsze nas słucha. Yy, mamy, mamy.
No to co, na koniec mamy jeszcze kilka fragmentów, które przeczytamy e, o modlitwie.
Właśnie. No mamy tutaj na przykład Mateusza dwadzieścia jeden. Yy, I wszystko, o co wierząc poprosilibyście w modlitwie, to otrzymacie.
Filipian cztery sześć mamy: przestańcie martwić się o cokolwiek, raczej w każdej sprawie, gdy się modlicie i prosicie z wdzięcznością, przedstawiajcie swoje potrzeby Bogu.
No, fajne, fajne. To też pokazuje tą, tą moc. Na przykład z pierwszego Tesaloniczan nieustannie się módlcie. To też mi się bardzo podoba. To dlaczego mówiliśmy właśnie, że możemy się modli- modlić w każdej sytuacji tak naprawdę.
Mhm.
Nieustannie się módlcie.
I Rzymian ósmy rozdział, kiedy nie wiemy, o co się modlić, jak należy, sam Duch e, wstawia się za nami w niewysłowionych westchnieniach.
No właśnie, czasami nie wiem, co powiedzieć. No i właśnie ta cisza to, to jest właśnie coś, coś wspaniałego, tak?
Tak.
No i, i po prostu ważne, żebyśmy chcieli, żebyśmy byli otwarci.
Mhm.
To jest coś, co nie każdy z nas ma. Czasami się zamykamy, boimy się, nie chcemy, jesteśmy zdenerwowani i właśnie. No i tutaj trzeba czasami z... przejść przez to po prostu i ta modlitwa jest zawsze tym dobrym rozwiązaniem.
Mhm.
Yy, no, więc w sumie możemy powiedzieć, że podsumowując, modlitwa to nie jest obowiązek, to jest przywilej. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest, że to jest spotkanie z Bogiem. Spotkanie i rozmowa z Bogiem, który zna nas lepiej niż my sami.
Mhm.
To jest coś w ogóle super, dlatego nie możemy podchodzić do Niego yy, nieszczerze, tylko po prostu jako my. Po prostu otwarci.
Mhm.
Boże, tutaj jestem przed Tobą jako ja. Jako ja, jako człowiek, taki, jakiego mnie masz.
No i w sumie chcemy was zachęcić do tego, żebyście po prostu spróbowali, żebyście spróbowali zbudować te relacje z Bogiem e, i zaczęli się modlić i spróbowali tych różnych może sposobów, które przedstawiliśmy, e, żebyście poszukali też może innych, które gdzieś tam do was przemówią.
Hmm. Każdy ma swoją, naprawdę.
E, tak. I żebyście po prostu szukali tej relacji z Bogiem.
Tak, no słuchajcie, chcemy, jak, jak chcecie zacząć, no to zapraszamy, naprawdę zapraszamy naprawdę do tego i to nie musi mieć coś długiego. Wystarczy po prostu, Boże, jestem tutaj, pogadać z Nim tak szczerze, albo otworzyć Biblię i poczytać. On tutaj z nami rozmawia. Tutaj mówi do nas.
Mhm.
Poszukajmy. Poszukajmy, mówię to do nas wszystkich, do nas też. Ja też nie zawsze się modlę, no, co codziennie, nie wiem, staram się, staram się być tym codziennie, ale no, to nie jest takie zawsze oczywiste, tak? Dlatego po prostu wystarczy, żeby Boga mieć ze sobą w momentach, w każdych momentach.
Mhm. I po prostu trwać w tym i, i walczyć też o to.
Tak, spróbujmy, szukajmy własnego sposobu, własnej formy modlitwy, własnej rozmowy, bo właśnie każda relacja z Bogiem jest indywidualna, każdy ma inną, swoją relację, dlatego każdy będzie miał inny sposób rozmowy.
Mhm.
No to jest naturalne. Więc zapraszamy was do tego i dziękujemy wam za dzisiaj i do zobaczenia.
I do zobaczenia.
Cześć.